Halo, halo, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Progress siedem jeden z tej strony. Chcę wam dzisiaj zaprezentować bitewkę na S T B jeden. Na dziesiątym tierze średnim czołgu japońskim. Sponsorem bitewki jest Markopolo dziewięćdziesiąt dziewięć. Jedzie w plutonie z kolegą Paskudą. Są w jednym klanie U T P X D. Jesteśmy na mapie Himmelsdorf. Bitwa w trybie standardowym. I jedziemy na górkę. Losowanie z dziewiątkami oraz trzema artyleriami, ale one tutaj dużo nie zrobią, także nie musimy się nimi przejmować. Nasz kolega jedzie na T V P ku, na magazynku i będziemy się teraz strzelać z dwoma magazynkami francuskimi. Pierwszy strzał już oddaliśmy, W M X trzynaście dziewięćdziesiąt. Nasz kolega plutonowy podjeżdża i właśnie będzie kończyć pierwszego z A M X-ów. Tak jest, ma pierwsze zniszczenie na koncie. My do niego dojeżdżamy, kolega pewnie się tam doładowuje, a my chcemy tutaj go wesprzeć, gdyby po prostu ten A M X trzynaście dziewięćdziesiąt zdecydował się na nas wyjechać, ale tego nie robi. Zdecydował się na ucieczkę. Górka została przyjęta już przez naszą drużynę, więc możemy sobie teraz za darmo popunktować. Mamy tutaj pierwszy cel. Type pięć Heavy dostał pierwszą plombę w bok wieży. Ten Type pięć Heavy, no to naprawdę jest e, beznadziejnym czołgiem. No. Ja go na przykład już nie wyciągam z garażu. No to taki troll jest bardziej. No jed-, jeden z najgorszych pojazdów ogólnie w grze. No wyciągam go jedynie jak kolega Twice na streamach mnie poprosi. Dawaj Progress, zagraj Type pięć Heavy. Mówię, nie, no co ty, no dawaj, dawaj, pod publikę zagraj. Ja mówię, kurde, no dobra, no zagram. Wyciągam go, gram, dwieście damage'u, dziękuję garaż. Także <laughs> nie polecam tego pojazdu, nie, nie polecam tej linii, jest beznadziejna. Kiedyś ten pojazd był naprawdę fajny i robił robotę, a teraz to jest kupa. E, tak czy inaczej skupmy się na bitewce. E, we trzech obijamy w tym momencie E siedemdziesiąt pięć. E, z jakiegoś powodu ten niemiecki chatek nie strzela, no ale w to nam graj, nie tracimy damage'u. Został on zniszczony i tym samym mamy pierwsze zniszczenie na naszym koncie. Teraz Marco Polo decyduje się na odwrót, nie jedzie ze wszystkimi pod bazę przeciwnika, tylko właśnie mądrze przeczytał mapę, zobaczył, że podzamkowa padła, więc trzeba troszeczkę wesprzeć naszą bazę.
Widzimy, że tam Conqueror z obiektem dwa siedem siedem już prują w kierunku naszego kapa. Ale jeszcze zobaczymy, czy jest prze-, przestrzał na coś. Jest to sześćdziesiąt dwa A, ale chyba ma jakiś ósmy zmysł. I w, w tym momencie, kiedy mieliśmy w niego oddać strzał, on podjechał troszeczkę do przodu i nam udaremnił próbę strzału. No szkoda. E, jednak wracamy się na bazę. Tam też jest taki fajny nasyp, tam gdzie właśnie jest E B R i pięć cztery Lightweight. Tam można pograć na wieżę. Conqueror wyjeżdża. Mamy go, proszę bardzo. Pierwszy strzał z niepowodzeniem. Drugi strzał zaraz oddamy. Dolna płyta już jest namierzona. Bum, proszę bardzo. Z osiem do sześciu prowadzimy dwoma pojazdami. Trzeci strzał niestety nie wszedł. M I S trzy dwa dwururka się już czai. Progetto dostaje bęcki. Nasz plutonowy robi tam rzeźnie wyjątek, już ma trzy fragi na koncie. Z dziesięć do sześciu Conqueror ginie i trzy dwururka. O Jezus Maria, na H E kach jest. A, takim pojazdem grać na H E kach, no to jest naprawdę aż grzech. E, powiem wam szczerze, jeśli któryś z was oglądających gra na H E kach, strzela H E kami, e, staraj się tego nie robić. <laughs> Nie z tego względu, że to jest po prostu bez sensu, ale będziesz uszkodzeń robić dużo mniej, gdyż była ostatnio piaskownica, będzie rebalans H E ków i te H E ki będą znerfione i to dosyć ostro. Także oducz się strzelenia z H E ków, naucz się przebijać pojazdy, znać słabe strony czołgów. Polecam ogólnie stronę Tanks G G. Tam jest bardzo dużo statystyk, można czołg zobaczyć, gdzie ma wszystkie słabe strony, jakie ma mocne strony, wszystkie statystyki, nawet te ukryte, typu na przykład opory dla gruntu. No normalnie w wocie tego nie znajdzie się, a tam właśnie to jest. E, powracając do bitwy, mamy już ponad cztery tysiące sześćset uszkodzeń na naszym koncie. Jedno zniszczenie, nasz plutonowy ma cztery zniszczenia. Już są dożynki trzynaście do dziewięciu, ostatnie dwa pojazdy zostały. Jest Type pięć Heavy. E, E B R próbuje go przebić, ale mu się nie udaje. Tym samym my mamy drugie zniszczenie. Ostatni pojazd T sześćdziesiąt dwa A został zniszczony przez naszego kolegę z Plutonu. Mamy dwa zniszczenia, nasz kolega ma pięć. I kończymy bitwę zwycięstwem. Zobaczmy wyniki końcowe. Bitewka była bardzo krótka i niestety nie udało nam się nastrzelać więcej, a na pewno byłoby tego dużo więcej. No ale zrobiliśmy co w naszej mocy. Mamy odznakę mistrzowską trzeciej klasy oraz High Caliber. Bohater dzisiejszej powtórki, Marco Polo dziewięćdziesiąt dziewięć, zrobił pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć uszkodzeń, dwa zniszczenia, co dało mu z tabelki dziewięćset sześć punktów Doświadczenia. dwadzieścia jeden strzałów oddanych, dwadzieścia w cel, szesnaście przebić. Graliśmy troszeczkę na goldzie i bez konta premium jesteśmy w plecy piętnaście tysięcy srebra. Bitwa trwała pięć minut dwadzieścia cztery sekundy. Dziękuję Ci, Marko, za powtórkę. Jeśli Wy macie jakieś swoje bitwy, którymi chcielibyście się podzielić, serdecznie Was zapraszam, abyście uploadowali je na wot Replays, a później wysyłali mi je na mojego maila megaprogress trzydzieści małpa gmail kropka com. Z miłą chęcią pokażę Wasze super wyniki. Ja na tę chwilę się z Wami żegnam. Do usłyszenia oraz do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.